Widzicie tych tutaj? Nie zostawili łapek w górę i myślą, że są bezpieczni, bo jadą czołgiem. Ale jak widać, dla takich zbrodniarzy zawsze znajdzie się kara. Nie bądźcie jak oni, zostawcie łapki w górę. Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w Totally Accurate Battle Simulator. To był chyba prawdziwy malarz! Szybko, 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 ja chcę przejąć kontrolę. Nie było tematu. Oczywiście powracamy do kampanii tworzonych przez moich widzów. Albo widzów Lutela. Dzisiaj zabierzemy się za historię Polski. Pomóż Lutelowi uratować Polskę i zapewnić jej przyszłość. Ale Lutelowi to nie będziemy pomagać. Dobra, mamy tutaj sześć misji. Zaczynamy od powrotu do przeszłości. Jest dwa tysiące czterdziesty czwarty rok. Co, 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 co? To jest przeszłość? A może nie. Niepodległość Polski jest zagrożona. Lutel postanawia cofnąć się w czasie i nie doprowadzić do kolejnych rozbiorów. O nie, kolejne rozbiory, najgorzej. O kurde, co tu się dzieje? Co to jest? Dobra, to mamy mamutową przeszłość. To aż tak trzeba było się cofnąć. <laughs> Chociaż tu czołgi są. Przepraszam, co ty jesteś? Co to jest? Co to za wąsacz? A jaki jest cel? A, pokonać niebieskich. A nie, to, to, to ja jestem Lutel. Przepraszam, przepraszam. Gdzie widzieliście takiego Lutela? No dobrze, jak chcecie, to możecie dostać takiego Lutela. Poczekajcie chwilę. O, proszę. Teraz chyba pasuje. Czyli to jest jakiś Lutel, nie wiadomo z czym, i trzeba pokonać niebieskich. Ale widzę, że jest dużo hajsu, to chyba nie będzie takie straszne. Sprawdźmy, co się stanie. <laughs> No tak, ma to sens. Przepraszam, to ja włączyłem, bo... Co to? Nie, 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 to, to raczej nie są jakieś moje. Tutaj mamy Armię Krajową? Dobra, dawaj, oni to ugrają. Wow, jakie to drogie. To chyba nie ugrają. O kurde, chłopy! Husaria jest w miarę tania. Ty, co to za husaria bez konia? Co to ma być za oszukana husaria? A może taki jeden gościu stojący z tyłu? Hmm, może jakieś tanie coś z przodu? Coś z tarczami? O, z husarią będziecie stać. Tutaj pomieszamy całą historię. I teraz by się przydało coś, co strzela. Hmm, może snake'i. Dobra, węże to ugrają, bo zaraz będzie panika wśród wrogów. No dobra, czy to ma rację bytu? Nie wiem, zobaczymy. Z dzidami na czołgi, no czego nie rozumiecie? Pytanie, co to jest? Tutaj jeszcze ustawili chłopa, jakiegoś snajpera. Co ty masz za twarz? Jaki uśmiechnięty. Niech będzie, że sprawdzimy, co się stanie. Strzelają, węże, odwracać się.
O kurde!
Pociski lecą w górę, co tu się dzieje? Coś zablokowaliśmy, jest nadzieja może. Dawaj, Lutel, ty coś robisz? <laughs> Chłop jak wyleciał. Co to za wybuchy, co się dzieje? Czy węże już lecą? Nie, tu pocisk leci.
I wybucha.
To jest problem, że to wszystko wybucha. No to jednak będzie problem chyba. Okej, jeszcze żyjemy. Dobra, pojawiły się węże. Tylko tych z bazukami nie zaatakowali. To jest problem. Lutelu, Lutelu.
Węże, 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 spamować wężami. Może jeszcze dam radę? Do tyłu, dasz radę. U, u, u. A! <laughs> Nie dam rady. To jest do ugrania. Bierzemy szybko Lutela, bo może ten Lutel jest jakiś potężny, tylko on musi przeżyć. Uciekaj, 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 uciekaj. Cholera. Ej! Kto? Jak? Co? Te węże chyba jednak nic nie zrobiły. Ten przód jakoś tam dał radę. Albo popatrzmy, co tutaj kolega dał, bo to raczej kolega dał te wszystkie rzeczy, nie? Nowocześni żołnierze, a tu żołnierze z drugiej wojny światowej. A mamy jakiegoś snajpera? Może byśmy snajpera trzasnęli tu do góry. Panowie, nie spadać! No i spadają. No prawie. Idziemy w jednostki tylko strzelające. Z dzidą na czołg to nigdy nie jest dobry pomysł. To będzie to. Widzicie, jak strzelamy? Widzicie jak...
Słyszała pani kiedyś pterodaktyla?
Aaaa! Usuńmy wszystko. Walimy wszystkich w jednym miejscu. Tak trochę będą pochowani może. Dobra, próbujemy rozwalać wszystkich. Dawać, dawać, szatkować ich. Dawać go. Kurde, <laughs> jak polecieli w powietrze, ale moi też. Wal tam, wal tam, wal tam. Aaaa! Chyba że zrobimy berserkerów. Może się rzucą i wiecie, przeciwnik przez chwilę nie będzie wiedział, co ma ze sobą zrobić. No nie, no, berserkerzy nawet nie zdążyli się rzucić. Ja przejmę kontrolę nad tobą. O kurde, no i mój chłop leży. <laughs> Ej, nagle się udało? Idziemy do przodu. E? <laughs> Czyli widzicie, ten jeden łucznik stojący tutaj dał nam zwycięstwo. I tak to określmy. No bo co ja tu w sumie <laughs> zmieniłem? No nie, no ci berserkerzy padli, ale chyba przyjęli dużo ciosów na siebie i wtedy ci strzelający mogli iść do przodu. Więc ważne, że zwycięstwo. Bitwa pod Grunwaldem. Wpierw musimy pomóc Jagielle wygrać bitwę pod Grunwaldem. Możemy użyć do tego arsenału z współczesności. A dalej jest tu Lutel? Nie widzę Lutela chyba, co? No ale już zostanę tym tu Lutelem. Tu słyszę już, nie mogą się doczekać tej wojny. No dobrze, dobrze. I tutaj ustawienie jest król. Ci się to chyba boją, bym powiedział. No dobra, dziesięć tysięcy mogę jeszcze wydać. To nie wydaje się trudne, chyba że w krzakach siedzą jakieś przekokszone jednostki. Dobra, partyzanty to wygrają. Tutaj ich za murkiem ustawimy. Damy tu trzech partyzantów na balkonie. Powinna tutaj dojść na konnicę. Chociaż no, ukradniemy konie im, o. Taki jest nasz plan, żeby im ukraść konie, skoro nasza husaria ma jakiś problem. Oni jeszcze fajeczki mają. Strzelają! Ale celować, co tam w nóżki konia? No jak wlecieli w nas ta konnica, ale nie, no to nie może być trudne. Nie no, nasza husaria sobie poradzi, prawda? Co tu się dzieje? Dobra, król padł. Dacie radę, panowie, dacie radę, dawaj, do przodu. Ci się tam pokitrali w krzaczorach. Wszyscy leżą, no. No, ważne, że wygrane. O, robi się ciekawiej, bitwa pod Wiedniem. Co prawda wygraliśmy pod Wiedniem, ale Lutel uważa, że i tak było za słabo. Lutel chce, aby wygrana była tylko dzięki Polakom, a nie ogólnie Świętemu Przymierzu. No i prawidłowo. Dobra, na dzień dobry, co tu mamy? O kurde. Ale tak na otwartym polu się klepiemy. No dobra. To jest Lutel. Żaden król Sobieski to jest Lutel. O kurde, to jeszcze... <laughs> Nie, przepraszam.
To jest Lutel. No to mamy husarię bez koni. Chłopy jaki agresywny. A macie armaty? Ktoś tu ma armaty? Nikt tu nie ma armat. No mam mało hajsu, ale nie mogę robić specjalnych jednostek. Może ci baloniarze. Będzie śmiesznie. Tylko ustawmy ich z tyłu, żeby nie zostali powystrzelani tak szybko. Da Vinci jest za drogi. Harpunera jednego damy jeszcze tu. O, i uwaga, nadlatuje konnica, dzidy się stykają, to to wygra, moi drodzy. Lecą kule, ojej, już husaria nam pada. Chyba to przegrywamy. Panie harpuner, rób... O, dobrze! <laughs> Tarcza odleciała. Zaczynają lecieć baloniki. Ale kurczę, te dwa konie tutaj robią masakrę.
Nie!
<laughs> Co tu się stało? O nie, królu! To nie wyszło. Muszkieterzy. Dajmy po prostu multum muszkieterów za husarią i tyle. To wystarczy, to wystarczy. Strzelać. Pyk! Jak wystrzelali, widzieliście to? Jak tam kijkiem sobie strąca. Wiktory! Wiktory kijkowe! A nie, tu jeszcze król żył. No widzicie, król to ugrał tak naprawdę. Trzeba znaleźć Lutela ko... Nie. Czekajcie, król tutaj umarł. Chyba nie? To ty nie byłeś królem, co oszukujesz? Gdzie koń Lutel zaginął? Pewnie leży pod jakimś innym koniem. No cóż, rip koń Lutel. Przed nami bitwa pod Racławicami. Lutel twierdzi, że jeśli wygramy tę bitwę, uratujemy Polskę przed rozbiorami. Musimy pomóc naszym braciom kosynierom. O kurde, jaka mapa. Kurde, co tu się dzieje? A to jest pomnik króla Lutela? Takiego stroju jeszcze nie mam. Jeszcze. No ale dobra, co my tu mamy? Są kosynierzy, są podejrzani ludzie. O, jest armata nawet. <laughs> Ten jaki ustawiony. <laughs> Przepraszam, czyli znowu wąsacza nie ma? Oszukali mnie z tym wąsaczem. No to ten balkon to to wystarczy, coś czuję. Dwóch żołnierzy, partyzantów tam walniemy w balkon. No musi być husaria, no tak nie można bez husarii atakować. Do boju, husario, wy tak ładnie tymi kijkami wszystkich strącacie. No to teraz nie strącicie. Oj, się zrobiło nieciekawe. Pano... Gdzie co ty robisz, chłopie? No nie, i przyszedł pijany do roboty. Gość, gościu. O nie, nie chciałem być tobą, ale dobra. Jak już jesteśmy... Ej! Dobra, uciekamy tobą w takim razie. Kitramy się. O, w tej wieży się skitramy. Czekajcie, może coś... Ile ich... Wow! O! Jakiego oni cela mają? Dobra, to nie takie proste. Yy, szybko, szybko, szybko. Ja chcę przejąć kontrolę. Nie było tematu. To chyba znowu nasz koniec. Wy tak naprawdę tak biegniecie? <laughs> I my przegrywamy z takimi tu? A czołg Da Vinci... Chyba że tutaj na dachu coś zrobimy, co strzela. Panowie, ten czołg Da Vinci to ugra, ja wam mówię. O, już nie. Trzeba się poddać. Czołg Da Vinci nic nie dał. Ci partyzanci, no tych jest strasznie dużo. To jest, trzeba ich jakoś, tak wiecie, taka bomba jakaś, że tak jednym strzałem kilku. No ten czołg Da Vinci, kurczę... Chyba że armaty jakoś dziwnie umieścić z daleka w lesie. Wypada zrobić coś, co się na nich jakoś rzuci i wytrzyma. O, a ty rzucasz bombami. A zróbmy ich pełno. Patrzymy, co się wydarzy. Ci umierają od razu. Jeden chłop tu zostanie. Rzucaj tam bombami. Nie, nie!
Prawie miało to sens. Spadamy stąd, bo to nie ma sensu. Te bombiarze nawet nie wiem, czy mocno biją. Możemy sprawdzić. Tu dajmy ich trochę. No jednego rycerza mogę dać, ale on raczej szybko padnie. Dobra, patrzmy, co się stanie. Panie rycerzu, pan przyjmie to na klatę, co tu się wydarzy? Nie. <laughs> Ten jak się rozsiadł tutaj pięknie. <laughs> No bombiarze nie są źli, tylko niestety szybko padają, ale, ale musimy na spokojnie to zrobić. Dostał, dostał. I tam jeszcze jest kilku. Jak nic, zostałem sam. Pudło raczej, chociaż nie, widziałem, że coś spada. Aaaa! A gdzie tu ktoś jeszcze jest? Halo? Jak się... A jaka dobra miejscowa! Ty gościu, dawaj, damy radę. Jest! Wiktory! Kurde, jaką chłop miejscówę znalazł! Najlepsza miejscowa na świecie, naprawdę, jak się skitrał za tym drzewem pięknie. Ty jesteś po prostu bohaterem.
Kim jestem?
Bohaterem!
Diabelnie dobrym.
I teraz obrona Polski przed malarzem. Hmm, hmm, hmm. Lutel przez swoje podróże w czasie spowodował, że Sobieski walczy z Adolfem w średniowieczu. Pomóż Sobieskiemu uratować Polskę. No Sobieski już macha szabelką, co prawda coś do tyłu pokazuje. A który yy, to Adolf? Bo ja tu widzę dużo wąsaczy. Może być nieprzyjemnie. A mamy husarię tylko i króla. A jakbyśmy dali żołnierzy A K tutaj, zobaczymy, czy coś potrafią. I lecimy z tematem. Uwaga, no A K pierwsze strzela.
O nie! Oni mają granaty!
Uwaga, kryć się, chłopy! No, chłopy i tak już padną, ale jak lecą te granaty. Chłopy, zostawać tam na tym dachu, bo myślę, że to nam zwycięstwo da. A to dymne granaty. My to ugramy tutaj. O, no cóż. Został ostatni przyjaciel. Dużo nie zrobił. To co, bombiarze? Bombiarze na dachu mają rację bytu bardziej, bo coś rzeczywiście są w stanie zrobić. Ci, co rzucają dynamitami, też mogliby być. Mogę czołg, już mnie nie stać. Dobra, damy chłopów z tarczą, żeby przyjęli na siebie pierwsze strzały. Killerów dwóch. Uwaga, patrzcie jak... O kurde, tu jak dostoję, tego nie widziałem wcześniej. Gdzie ty strzelasz, chłopy? Jo, masakra, jaki chłop. Jak rzucamy? I uwaga, i pięknie. Bombiarze to jednak dobre. A ty, ten dalej strzela <laughs> w takiej pozycji? Jaki chłop dobry. <laughs> O kurde, ja to przegrywam. Kurde, ale to było nawet dobre, bym powiedział. I co możemy zrobić? Jakiś kapitan? Nie wiem, co robi królowa. Pokaż się, królowa, co ty potrafisz? Jak szybko zginie, no to kij z nią w takim razie, ale na razie idzie. Tu dynamit leci, tam bomby zlatują, bo tam bym powiedział, te bomby mało zrobiły. To no i umarła i to jest problem. Nie, król i królowa nie mają sensu. Walimy, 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 walimy. Pudło! O kurde, jak się do niego rzucili. Chowaj się! Za drzwi! Ej, ten tam jeszcze się czołga do mnie. Ty nie widzą mnie. Dobra, ja nie cheatuję, nie moja wina, że we mnie nie strzelają. Ten dostanie między nóżki. Dobra, padają. No, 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 co ty robisz, gościu? Ty naprawdę nie powinieneś tu być chyba. No, zostało trzech. No to został ten dziwny i tamten dziwny. Nie wiem, który dziwniejszy. O kurde, najgorzej. Gdzie ktoś jeszcze jest? Kto żyje? Leci.
O, Wiktory? A ten tutaj! A tu był chyba prawdziwy malarz! Ja tak! Tu był prawdziwy malarz. Jaki skitrany! <laughs> Co tu się dzieje? Jaki skitrany! No, to ten ma niezłe oko w sumie. I przed nami ostatnia misja. Powrót do teraźniejszości. Wróciliśmy do współczesności, ale zmieniliśmy historię. Polska nigdy nie miała rozbiorów, przez co stała się międzynarodową potęgą. Dzięki nam. To ostatnia bitwa przeciwko reszcie świata. A, że podbijamy świat Polską? W ogóle jaka fajna mapka, nie? Ej, fajnie to wygląda. Husarę świecą... No nie, powrócił Lutel. Dobra, jakoś może się utrzyma ten wąs, ale on już się nie klei. Czyli jest Lutel, jest jakiś dwóch chłopów z irokezami, z czego jeden ma wielkiego bebola.
Gapisz mi się na bebech? Zerknąłem tylko.
Świecąca husaria. Ale wróg też jest świecący. Co ty jesteś? Co to za kosmita? Kurde, tu wszystko jest świecące. Aż chętnie zobaczę w pierwszej kolejności, jak bardzo umieramy. O kurde, jakie strzały. Ty, a ten Lutel coś potrafi w zasadzie? No tutaj chyba... O, jak to ładnie wygląda te światełka. Fajne. Jakie wybuchy, jakie pościgi. Taktykę robimy taką samą jak ostatnio. No i to tyle. Panie Berserker, pan coś zrobisz? Ten chce się rzucić tam z tyłu, ten już niestety umarł. Rzucił się! No bomby lecą, ale czy coś zrobią? No berserkerzy niestety y, słabi, nic nie zrobili. Dobra, czekaj, ja będę snajper. Dostał, dostał. To nie jest oszukiwanie. Cicho. Nie podchodź! Kurde, pudłujemy. Tak, to idzie. No chodź tu. No dobra, musimy troszkę zejść. Będę tego żałował. O! Będę tego żałował! <laughs> Jak mnie wystraszył. Może Snake Archerów trzeba. No to jednego tutaj chce chłopa ustawimy, żeby umarł od razu. O kurde, jakie to jest szybkie. Teraz dopiero widzi... Jak się bije! Jakie fajne to jest. Kim ja jestem? Nikim. No, dobrze wiedzieć. Dobra, jak wygląda sytuacja? Nie! Co to za strzały ma? Eee, mm, a może Walkirie damy trzy? Jeszcze dwóch takich. Niech tutaj tak bardziej przeszkadzają, żeby ci wężowi mogli i bombiarze mogli więcej porobić. Bo tutaj idzie jak idzie. Kurde, więcej ich teraz przeżyło niż ostatnio, no. Te Walkirie, bym powiedział, były całkiem, całkiem. Może więcej Walkirii. Czy to będzie lepiej, czy gorzej? Patrzymy na Walkirie, bo widzicie, oni nie trafiają w te Walkirie. I sru na wroga, i przytulaski. Jeszcze jakby ich ciągnęły do góry, to w ogóle byłoby super. Wylatacie, tak? Ale dobra, padli. Pudło. Nie, już zostałem sam. Trochę inaczej trzeba poprzestawiać jednostki. Kitramy się na razie. A tu jeszcze Lutel żyje. Lutel po prostu bije butelką. Gdzie jest ten strzelający? Przy, powinien tu przyjść z pomocą. Gdzie on jest znowu? Gościu. No nie, porażka? Dobra, powtóreczka, bo to było już do zrobienia, ja wam mówię. Teraz chyba poszło gorzej, co? No raczej już nie ma Lutela. Raczej już nie ma Lutela. Ja to zrobię. Dobra, a sprawdźmy tych tu dziwaków. Co ty jesteś? Wow! <laughs> Gdzie ja jestem? Co się dzieje?
Czy ja zabiłem swojego? A, to nie wyszło. A raczej też już nie wyszło. No, tak to na pewno nie wyjdzie. <laughs> No tu tych się pozbyć. Tego dziwnego na sam koniec ja bym zostawił. No tutaj Lutel sam już został. Nie, to totalnie nie wyszło. Zmniejszamy ilość walkirii. Może dajmy zwykłych żołnierzy i dostaniecie tutaj żołnierza azteckiego. A co? Dobra, walimy panowie. Ale oni ładnie czyszczą. Pewnie, że tak. Od razu to lepiej wygląda. Jeszcze jeden husarz przeżył. A się męczyłem. A trzeba było od razu tych zrobić i łatwe zwycięstwo poszło. Lutel przeżył. Czemu mam wąsy i okulary? Typowy widz, który nie zostawił łapki w górę. <laughs> Lutel się cieszy. Pomóż Lutelowi uratować Polskę i zapewnić jej przyszłość. Sprawiłeś, że Polska przejęła świat, a najważniejsze, że Lutel w końcu czuje się dumny z siebie. O, ja zawsze jestem z siebie dumny. A jeszcze bardziej jestem dumny z was. Jak zostawiacie łapki w górę.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly from